Z nami jest Patryk Kaczmarczyk po gali T F L dwadzieścia jeden. Jak ocenisz samą galę, jak ocenisz występy swoich kolegów klubowych? Walka Mateusza Gucha zwycięska, Karol Kutyła dzisiaj przepiękny knockout. Yy, opowiadaj, jak dzisiaj wrażenia jako gościa tutaj na T F L-u.
Znaczy tak, zacznę może od yy, gali. No trochę nam nas pogoda tej nie dopieściła, warunki deszczowe, ale no sama gala bardzo fajna. Siedem osób ode mnie z klubu, coś niesamowitego, emocje, gardło trochę zdarte od krzyczenia, ale no świetnie, no kogo, o, o kim mogę wspomnieć, no Karol Chudzik, mój przyjaciel, no świetna walka, pierwsza walka w życiu, a naprawdę zaprezentował się ten gość niesamowicie. Myślę, że to jest taki materiał naprawdę na przyszłego mistrza. Kto? Karol Kutyła to jest w ogóle masakra, nie? Gość zrobił taki progres, dołączył do naszego klubu dwa miesiące temu, a robił po prostu wszystko to, co, co, nad czym pracowaliśmy na treningach, no niesamowity występ. Mateusz Głuch to samo, Michał Pach, no wszystkich chłopaków należy, należy im pogratulować, bo walki były świetne, jestem z nich mega dumny.
Jeżeli dobrze kojarzę, to miałeś okazję mierzyć się z Karolem Kutyłą. Yy, dobrze mówię? Dobrze.
Tak, tak, tak.
Jak ocenisz jego progres na przestrzeni właśnie tych miesięcy? Yy, czy uważasz, że teraz właśnie jego poziom jest wyższy niż w waszej walce pół roku temu?
Jest y, na pewno dwa levele wyżej, bo y, kurczę, no jak walczyłem z Karolem, on w ogóle nie miał tej, za, tych zapasów, tej podstawy, żeby wstawać, żeby walczyć cały czas do góry, tak jak widzieliśmy w tej walce, tak, wykluczenie nadgarstków, wstawanie, wszystko to, nad, nad czym pracowaliśmy, tak jak, tak jak walczymy my w Radomiu, w R K T, no trener ma taką wizję, że po prostu no, no nie ma tego leżenia na plecach, tak, no wtedy Karol w walce ze mną praktycznie, no te moje zapasy zrobiły robotę, zdominowałem go zapaśniczo i z góry, chociaż po tej walce też nie wyglądałem za, za, za ciekawie, bo Karol to jest mega zawodnik, no wojownik z krwi i kości, chłopak pracuje i, i na co dzień i tak jest cały czas, na, nie odpuścił tak naprawdę, szczerze mówiąc, żadnego treningu, tak? Ja również byłem na wszystkich treningach i on, on nie odpuścił żadnego, to jest no niesamowity talent do pracy przede wszystkim i myślę, że no jeszcze nie raz o nim usłyszycie, bo to, to szykuje się mega gwiazda.
Ale to słuchaj, to chyba widać pracę też z tobą, bo kolana wasze są bardzo zaostrzone. Ostatnio twoje kolano y, pokonało Huberta y, Sulewskiego, teraz Karol Kutyła kolanem, to się staje taka firmówka, patrzę, trenera Germana.
Tak, tak, trener German zwraca uwagę na Muay Thai, dużo, dużo, no przede wszystkim możecie zwrócić nawet na zakręcanie w linii, no nie zostawał nawet trochę, nie dawał linii, tak jak teraz Mateusz z Adamiukiem, tak? No nie, nie dał mu praktycznie no zero, zero stania w miejscu, zero cofania się w linii, po prostu no, no, no świetna praca trenera Germana, no co mogę powiedzieć, R K T, Radomski Klub Taekwondo, no, no chłopaki świetnie, no kolano też, no cudowne, tak musiało być. Szykował obrotówkę, ale, ale wyszło kolano.
Widzę, że humor dopisuje po występie, po występie kolegów, ale też pewnie już gdzieś tam myślami wybiegasz w niedaleką przyszłość, bo to koledzy będą dla odmiany za ciebie trzymali kciuki i będą pewnie ciebie dopingowali. Jak się czujesz przed tym pojedynkiem? Jak oceniasz teraz taki swój stan? Euforia, że ta walka się zbliża?
Tak, jestem bardzo szczęśliwy, już mówiłem o tym wcześniej w wywiadzie, że jaram się tym, co się dzieje, że walczę w walce wieczoru o tytuł. No, napędza mnie to do pracy. Tak naprawdę ta praca już y, najcięższa, taki ten obóz przygotowawczy już się skończyło, tak? Już, już y, w piątek zrobiłem ostatni taki mocny trening. Już teraz tylko i wyłącznie robienie wagi, skupianie się na takich ostatnich naprawdę szlifach. Może jeszcze jedna tarcza z trenerem, a tak to to woda, robienie wagi do, do czwartku, trzeba się przemęczyć. Najgorsza część tego biznesu. W czwartek ważenie, no i w piątek to, co kochamy robić, tak? Nie, nie spinam się, nie, nie, w ogóle mnie to nie krępuje. Wychodzę się tam świetnie bawić i dać jak najlepszy występ.
Może koledzy zmawiali na McDonalda, to nie za dobrze. No ale nic, w każdym razie wracajmy do tych przykrych spraw, czyli a może nie przykrych. I właśnie jak z tą wagą wygląda sytuacja? Czuję, że wszystko dobrze przebiega, że to zbijanie idzie zgodnie z planem?
A tak, ja zawsze, zawsze staram się profesjonalnie podejść do tematu i, i nie, raczej nie będzie tutaj niespodzianki z mojej strony, wypełnię limit. Nie należy to do najprzyjemniejszych rzeczy, ale, ale myślę, że nie sprawi mi to problemu.
Ostatnio pamiętam, mimo że zwycięska walka, to byłeś nie do końca zadowolony z tego, że jednak wziąłeś tą walkę miesiąc po miesiącu, nie czułeś się super taki wypoczęty w klatce. Czy teraz ten okres przygotowawczy był odpowiednio długi, odpowiednio się zregenerowałeś, żeby zaprezentować takie dwieście procent Kaczmarczyka w oktagonie?
Yy, to wszystko odpowie nam klatka tak naprawdę, bo ciężko mi jest powiedzieć, odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno jestem w lepszej dyspozycji niż przed walką z Hubertem. Byłem wypoczęty, przede wszystkim zrobiłem sobie odpoczynek taki jak powinienem. Wszystko, to był taki w sumie najcięższy obóz w moim życiu, tak? Miałem wszystko dopięte idealnie, najbardziej profesjonalny może tak. No i dawałem naprawdę, no zrobiłem wszystko co mogłem. Wszystko, wszystko pokaże klatka, ale ja się czuję bardzo pewnie i, i na ten moment myślę, że, że, że bardzo ciężko będzie mnie zatrzymać.
Ostatnio wspomniany Hubert Sulewski uległ Dawidowi Śmiłowskiemu. W wywiadzie Dawid Śmiłowski powiedział, że nie bałby się z tobą konfrontować i z chęcią by pokazał tobie, gdzie jest twoje miejsce. Jak skomentujesz takie słowa, jak się tutaj może odwdzięczysz koledze z, z Poznania?
To, to powiem tak, najpierw Adrian Kempa, później chciałbym odpocząć nawet do końca roku, a później no marzy, znaczy marzy mi się, chciałbym, chciałbym zaprosić Królika do, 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 do walki, tylko że no na spokojnie, dajcie mi, dajcie mi stoczyć tą jedną walkę z Adrianem, potem zapolujemy na Królika.
To zapytam cię, cię o to zapytam. Nie wiem, bo tu dzisiaj przeżywałeś występy kolegów, ale gdzieś tam y, śledziłeś, co działo się na Fame M M A?
<laughs> Nie no, przeglądałem tam y, Facebooka i widziałem jakieś tam <laughs> wyniki, śmieliśmy się z kolegami, że tam Najman poskromił lwa, ale no nie no, nie oglądam raczej, znaczy zerknę, no nie mówię, że nie, czasami też zerknę jakiś filmik, ale, ale tak, żeby usiąść i oglądać, to jest dużo ciekawszych wydarzeń w Polsce w dzisiejszym dniu niż, niż to Fame M M A, tak mi się wydaje.